Tylko nie przeklinaj. O, ładny. Ten lepszy będzie.
No dobry, dobry, dobry.
Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, muszę się wam do czegoś przyznać. Jestem około półtorej miesiąca po operacji mojego łokcia. No i już mnie nosi i przyznam wam się, wczoraj razem z Dawidem postanowiliśmy, że zwodujemy łódkę i spróbujemy pierwszy dzień wyruszyć na wspólne łowienie. Nie jestem w stanie jeszcze łowić z opadu, więc wymyśliłem sobie, że będziemy łowić tylko i wyłącznie z werta. Zabraliśmy po jednej wędce, jedno pudełko przynęt przygotowanych właśnie do tej metody. No i pokrótce przyznam wam się, że całkiem nieźle nam poszło. Nie nagrywałem, bo nie byłem w stanie, nawet się nie szykowałem na to, że będą jakieś ryby, nie wiedziałem, jak to będzie szło. Okazało się, że było całkiem nieźle. Także tutaj wam wrzucam przebitki, jak to wyglądało wczoraj. Piękny, gruby, jesienny sandacz. Ręka się powoli zrasta. Ole grubas. Poszedł. A dzisiaj szykujemy się na jutrzejsze wypłynięcie. Muszę tutaj jeszcze parę rzeczy przygotować, zrobić sobie do zbrojki, przygotować pudełko przynęt, które zabiorę ze sobą. I jutro z Dawidem ruszamy z powrotem na to samo jezioro. Mam nadzieję, że ryby będą współpracować i pokażą się tutaj na odcinku. Życzcie mi powodzenia, życzę miłego dnia. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i przechodzimy do odcinka. Jest pierwsza ryba. Haha. Nieduży. Nieduży. Tonióweczka tak zwana. No już myślałem, że nie szczeli.
No, widziałem, jak ruszył.
O, czekaj. Pierwsza ryba dzisiejszego poranka. Rehabilitacja przebiega zgodnie z planem. Cyk, malutka do zbrojeczka. Czterocalowy kingshadzik, taka rybka. sześćdziesiąt centymetrów. Szedł, bomba.
Płynął dobry, ale... Widzisz go?
Mhm. Jest. Cicho. Ten lepszy będzie.
No dobry, dobry, dobry. A to może być szczupak.
osiemdziesiąt może być. Mm-mm. O jest, no.
Widziałem.
On wycelowane w twoje miał, nie?
Zmiana miejsc. Zmiana miejsc. Numer dwa. Chyba wracam do gry powoli. Dobra, spadaj. Alu. Aż się odbił od wody.
Bo swoją przynętą zawsze jesteś, że jest przerwa pomiędzy rybą a, a przynętą.
Ale gdzie?
Pomiędzy, jak, jak płynie ryba, nie? I ty wychodzisz nad nią, to wychodzisz centralnie nad nią.
No. Nad nią, no.
Nad nią, nie, nie, że...
Zawsze parę, parę centymetrów nad nią jestem.
No.
Spadł. Ach.
Spadł.
Było blisko, no. Ej.
Teraz nie widziałem, jak wziął. W toni?
Mhm. Szedł trochę za nią.
Też w toni.
Wyżej, no. Ten pychadłem. Jest bardzo dobra miejscówka tutaj.
Te ryby, nie?
Mhm.
Na boczku ja widzę po prawej stronie.
Są, są, no.
A few moments later.
Cicho, nie przeklinaj. O, ładny. Ty, wędka ci wpadła do wody.
Nie pi...
No wpadła do wody, ty. Jeju, kotwicę rzucę.
Nie... O, mam, mam, mam. To ten wciągnął.
Jeju. Czekaj, bo moją złamiesz.
Nie.
Nie ruszaj się. Jeju, ale akcja.
Ale akcja gruba. To on wciągnął.
To nie on wciągnął, tylko jak.
Nie, no ja dałem do samej góry, zobacz. Do samej góry złapałem, pod, podbierakiem go złapałem.
Dobra, dawaj. Nie ma co tutaj rozpaczać. Jest uratowana, najważniejsze.
Patrz.
Ale to jak on mógł ją wciągnąć? Jak wędkę?
No k***a, podbierak, bo ja miałem ją na samą górze, nie?
Hmm, podbierakiem zahaczyłeś.
Ja ją od razu, od razu wyciągnąłem ją. Co będziesz wypuszczał?
No oczywiście.
Ty zaraz ci tu...
Elegancko.
Two hours later.
Trochę się rozwiało. Koniec łowienia na dzisiaj. Siadaj, siadaj. No słuchajcie, pogoda niestety zgoniła nas do brzegu. Jadę po łódkę i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.